Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dzisiaj taki krótki film będzie. Tu już trawy ozdobne żonka wsadziła przed szklarnią. Szklarnia na zewnątrz jeszcze jest niedokończona, widzicie. Ale w środku już prawie że. Już prawie że. Zobaczcie, jak to wygląda. Chcę Wam pokazać, tu się wchodzi. Progu już nie ma takiego dużego, bo wyciągłem trochę do góry te drzwi, <laughs> żeby tu po prostu nie wykopywać. No a tutaj to zabezpieczę, bo to będzie dach robiony. Chociaż dach jest oczywiście. Tak, ale to żeby nie, nie padał śnieg, deszcz i inne rzeczy, wiecie, i tak się nie brudził, to tu jeszcze dodatkowy dach pójdzie z pleksji. Ale to później. W każdym razie, no tak to sobie wymyśliłem i tak sobie to zrobiłem. Tu wchodzimy do szklarni. Żonka jeszcze <laughs> kupiła oczywiście parę takich jakichś, ale musimy jechać i kupić, bo nie mamy swoich. W tym roku jest po prostu dzisiaj wszystko jest takie, no ale e, myślę, że też będą ok. Pomidorki i na razie dwa ogórki. Zobaczymy, jakie będą. E, no widzicie, już jest ziemia nasypane. Powiem Wam, ponad trzydzieści, gdzieś trzydzieści cztery taczki chyba ziemi w sumie. Kompostownik, na górze jest ziemia. Na górze taka, wiecie, ze szklarni moja. A na dole jest kompostownik w większości ziemi, jest gdzieś jakieś dziesięć centymetrów. Jeszcze wysypię próchnicę na to, pójdzie dodatkowo sto litrów, bo jest jeszcze miejsce, a to jeszcze po prostu, wiecie, się <laughs> ubije, bo to nie było ubijane, chyba że tu chodziłem, no to trochę poubijałem, bo musiałem tutaj, wiecie, robić te inne rzeczy. Także tu u góry jeszcze, widzicie, jeszcze tam są luki, to jeszcze muszę porobić. Tu są takie linki w środku. O, tu. No i tu. Te linki będą tutaj na sznurki, tak? Bo jeżeli jak tu będą roślinki, to gdzieś trzeba te sznurki <laughs> przypinać, tak? Do czegoś. No patrzcie, tu jest jeszcze sznurek, muszę to jeszcze go odciąć, wyrzucić. No i tutaj będą się pięły te roślinki oczywiście. Jak trzeba będzie dołożyć, to się oczywiście dołoży, bo jeszcze jest gdzie następną linkę, jakieś takie rzeczy, nie ma problemu. Najważniejsze, że jest ta, ta główna już tutaj środkowa z każdej strony. No, okna oczywiście Się otwierają. Nie wszystkie, co prawda, ale na przykład te się otworzą. Te, tam gdzie są klamki, te, te, ta, ta, jeszcze tam za mną. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć okien się otwiera. Także i no i drzwi wejściowe. Oczywiście można by było u góry otworzyć, no ale kto tam, wiecie, to jest ciężkie, okna są ciężkie. No i, no i widzicie, no może nie jest za wysoko tutaj, bo tak sięga mi poniżej kolan, to jest jakieś pięćdziesiąt centymetrów, no ale wystarczy. Wystarczy troszeczkę się schylić. No, no nie trzeba po prostu się schylać tak mocno, tylko troszkę się schylić, dojdziemy do wszystkiego po prostu. No. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. E, myślę, że myślę, że Wam się będzie podobało. Taka mała szklarynka z odzysku. Zrobiłem połowę mniejszą jak miałem. Ta jest czyściutka, umyta, oczywiście kerszerem, szyby myte. Wszystko wiadomo, że są trochę tam w środku, tam coś zaszło, ale może być ta jedna przynajmniej ta szyba. E, no i co jeszcze? A, tu jest, widzicie, nawodnienie, to jest podlewanie, czyli tutaj wsadzamy węża z deszczówki, tam pompę włączam, podłączam tu i koniec. I niech sobie leci woda. Te węże są tutaj w ziemi wsadzone. Tu są trzy akurat. Tu jest ta końcówka z trzeciej, tu idą dalej dwa. Tak, idą tak. I ona jest gdzieś też tak dziesięć centymetrów. Ona jest zaraz lekka, jest warstwa dwa centymetry ziemi, nad tym jest węże są i dopiero potem idzie następna warstwa ziemi. Także węże są te, co wam mówiłem. Tu się ta woda skrapla. Nie leci, wiecie, jakieś ciśnienie siurkami, jakimiś innymi rzeczami. <laughs> Patrzcie, jaki tu jest. To będę likwidował oczywiście wszystko, dlatego tu jest taki bajzel. To jest taki wąż, o, właśnie taki. Widzicie? I on tutaj takie kropelki się zrobią na nim. No tak zrasza po prostu. No wystarczy na pół godzinki puścić i jeszcze mi tu zostało kamienia. O, co tu są lilie? Chyba tak. Po prostu muszę to wszystko likwidować. Także jeszcze trochę pracy będę miał, ale cieszy. Powiem wam, cieszy praca. Wózek to jest do przenoszenia <laughs> takich różnych ciężkich rzeczy. E, no, myślę, że wam się będzie podobać. Taka szklarynka.
O. One ma, wie, wiecie co, dwa i pół metra, dwa pięćdziesiąt trzy chyba mierzyłem ostatnio, na trzy metry tu. trzy metry długa, dwa pięćdziesiąt trzy, dwa i pół metra szeroka. No i wejdzie tutaj tych pomidorków trochę, bo wiecie, można sadzić tak, wiecie, raz, dwa, w środku trzy, cztery, potem pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, tutaj z dwanaście krzaków wejdzie jak nic. Tutaj przynajmniej na to. Tutaj znowu coś. No i znowu coś. Starczy na, na te potrzeby moje. E, no to myślę, że starczy. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie rosło. Czy się to wszystko przyjmie. Myślę, że tak. No, ja teraz, wiecie, dzisiaj to nagrywam. Ja tak późny pod wieczór po prostu, bo jutro będzie padać. Nagrywam jeszcze wam dlatego, że o, ciepło jest tutaj, powiem wam. Ja brudny jestem, wiecie, już, bo tam jeszcze malowałem, inne rzeczy robiłem. <laughs> W każdym razie e, chciałem wam życzyć zdrówka na te święta, wszystkiego, wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych świąt oczywiście. No, no to trzymajcie się. Dzisiaj taki filmik ze szklarni mojej, z odzysku. Było trochę pracy, powiem wam, ale cieszy, cieszy. Jest tutaj zrobione. Resztę dopracuję po prostu już później. Zewnętrzną stronę to ma oczywiście dach i to wszystko musi być fajnie skomponowane, żeby to ładnie wyglądało. Nie tylko były roślinki i to ma też ładnie wyglądać oczywiście. Także już ładnie wygląda, ale dopiero, dopiero będzie takie, trzeba to dopracować, to coś trzeba zrobić przy nim jeszcze. To trzymajcie się. Jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt wam wszystkim życzę. Teraz czekamy na deszcz, <laughs> bo już chmury idą.